Tung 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 sahur.
Wstęp do basenu tylko z rybim ogonem.
Trallallero trallallà.
Urodziłem się, by pływać. Mm. No to śmiało.
Trallallero trallallà.
Chwila, chwila. Kot? Serio? Ja też mam ogon. Miau. Dobra, przymknę oko na ten szczegół.
Trulimero trulicina.
Ballerina Cappuccina. Mi, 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 mi. Wow! Ja też chcę popływać. Nie ma ogona, nie ma wejścia. Co? O nie! Ruchy! Basen już na mnie czeka. Seniorita, cudowna, wspaniała. Syreny to goście V I P.
Espressona signora.
Nie, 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 nie. Jestem taka zawiedziona. Teraz jestem cała mokra. Nie podchodź do wody, jeśli jesteś niezdarą. Ciao! Ballerina Cappuccina, nie smuć się. Assassino ma rozwiązanie. Eliksir? Jestem gotowa. Czas wejść do świata syren i naprawdę nią zostać. Po wypiciu eliksiru jestem gotowa, by stać się prawdziwą syreną. Zabierzmy się za piankę. Czas zacząć wszystko od nowa. Czepek dla ekstra komfortu. Specjalny żel spłucze cały brud ze skóry. Masaż. Dokładnie tego teraz potrzebuję. Ciepła woda jest najlepsza. Ręcznik też jest syreną? Słodko. Pryszcze? Już ja wiem, co z nimi zrobić. Czas na maseczkę. Schłodzi skórę i złagodzi zaczerwienienia. Wow! Pora na nowy kształt brwi. Uwaga! Jak mogłam zapomnieć? Zęby! Mycie zębów jest mega ważne. Lśnie jak koral w morzu. Przepięknie. Zobacz ten blask. Jestem całkiem gotowa, by zabłysnąć. Czym balerina Cappuccina maluje usta? Hmm, pomadką. Oczywiście. Dobra robota. Czas na make-up. Pewnym krokiem zbliżam się do celu. Podkład. Wygładzi nierówności i wyrówna koloryt.
Gąbeczka z kokardką? Nie ma nic lepszego. Kredka do brwi. Uwielbiam ten odcień. Pomadka. Kolor rozgwiazdy. Nie może zabraknąć błyszczyka. Teraz cienie do powiek. Chcę wyglądać jak fale. Piękne odcienie niebieskiego. Kreski eyelinerem. Wow! Te sztuczne rzęsy są takie długie i piękne! Dobrze, trochę różu na policzki syreny się przyda. Kilka kropel rozświetlacza. Tak! Rozetrzyjmy wszystko pędzelkiem. Morze zawsze kryje skarby. Perły! Nikt nie dorówna tej piękności. Ten makijaż dał mi blask, o którym nawet nie wiedziałam. Wybierz odpowiednią część. Wygląda na to, że cappuccino nie miała ozdób. Opcja A to absolutna perfekcja. Ale super! Czas dobrać fryzurę idealną dla mnie. Co mamy dziś w menu? Tropikalny smoothie. Jest tak słodki, że aż za bardzo. Zielone chia? To zdecydowanie nie mój kolor. Przysmaki dla pandek. Słodkie, ale czy da się w tym pływać? Smoczy owoc? Jaki egzotyczny. Zastanowię się. Psiaki? Na pewno sobie odpuszczę. Syrena cappuccino!
Um.
Tak! Zaczynamy od pianki. Idealnie! Teraz słodki syrop. Ładna posypka. Tropikalny kwiatek. Słomka! Po prostu niesamowity wybór.
Czuję się stylowo i pewnie w tym zestawie. To jest to! Wybierz prezent. Ona uważnie patrzy. Wow! Jak ty to robisz? Jesteś profesjonalistką. Marzyłam o manikirze. Zróbmy go. Potrzebuję czegoś wyjątkowego. Wiem, jak cię zaskoczyć. Najpierw umyjmy ręce. Mnóstwo piany. Idealnie. Osuszmy ręcznikiem. Pilniczek zrobi całą robotę. Nożyczki! Uważaj z nimi. Kropla kleju. Tips. Niebieski lakier. Łuski. Słodko. Coś pięknego. Jak skarb z morza. Moje paznokcie są ekstra. Uwielbiam ten nowy styl. Jaki kolor ma jej sukienka? Może sprawdź buty. Różowy. Oczywiście. Opcja C. Czas wybrać najważniejszą rzecz. Strój. Ogniste kolory. To nie to, czego chciałam. A ten? Nudny i taki nijaki. Może gradient? To też trochę nie to. Wow, jaki ładny i takie delikatne kolory. Jestem już prawie gotowa. Hurra! Uwielbiam to, jak się czuję w tym zestawie. Kogo jest tu więcej? Baleriny Cappucciny czy Espesiony Seniory? Policzmy.
Ballerina Cappuccina? Espressona, señora.
Cztery baleriny.
No, no, no.
Niesamowita zręczność.
Ballerina Cappuccina. Mi, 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 mi.
Ostatni krok. Dodatki.
Pomarańczowe koraliki. Kokardka? Nie, nie, to nie mój kolor. A może koralowy? I kolczyk z dekoracją. Nie podoba mi się to. Co jest w pudełku? Naszyjnik z pereł. Wypróbujmy ten zestaw. Ten też weźmiemy. Każdy błysk wciąga mnie i oczarowuje. Czy jest coś piękniejszego niż moja stylizacja? Te ostatnie akcenty dały mojej stylizacji efekt wow. Balerina stała się syreną. W życiu nie widziałem czegoś piękniejszego. Czas popływać.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi.
Wow! Ballerino Cappuccino, czekaliśmy na ciebie! Jest ekstra! Przepiękna syrena zasługuje na najlepsze skarby. Cappuccino Assassino! Jesteś taki miły! Ballerina Cappuccina spełniła swoje marzenie. Jest przepiękną syreną. Który styl najbardziej wam się podobał? Napiszcie w komentarzach.